Laptop Lenovo B pięćdziesiąt cztery zero zero. Posiada matowy ekran o przekątnej piętnaście i sześć cala i rozdzielczości tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. Przeznaczony jest dla biznesu, gdyż bateria pozwala przepracować osiem godzin. W zestawie znajduje się też kabel zasilający i zasilacz oraz dokumentacja. Porty. Z lewej strony obok wentylatora mamy port D S A P, R J czterdzieści pięć, H D M I i dwa U S B trzy zero, a z prawej wejście słuchawkowe, U S B dwa zero, napęd D V D R W, złącze zasilania i złącze dokowania. Do zabezpieczenia dostępu możemy użyć czytnika linii papilarnych. Komputer wyposażono w procesor Intel Core i trzy cztery tysiące M, pamięć wynosi cztery gigabajty. Komputer posiada dysk o pojemności pięćset gigabajtów oraz dysk S S D o pojemności osiem gigabajtów. Za osiągi graficzne odpowiada układ Intel H D cztery tysiące sześćset. Z przodu znajduje się czytnik kart pamięci.